Siemaneczko, siemaneczko, witam was z tej strony Dominik Games Poland. To jest kolejny odcineczek z Hardcora, z naszego Minecraft Hardcora. Jak widzicie, tutaj ekspiarka się troszkę przebudowała. Przynajmniej to miejsce do bicia mobów poprawiłem, żeby nie było takie brzydkie. Ja tutaj sobie farmię tę mączkę, kości na mączkę, bo dzisiaj zajmiemy się kilkoma rzeczami, mianowicie farmą sweet berriesów, zrobieniem farmy melonów, bo wczoraj kto był na live'ie, ten pamięta, że robiliśmy wielką wyprawę po brzozowe drewno, po brzozę, po ciemny dąb, który tutaj wykorzystałem, żeby to wykończyć. I też tutaj na dole, o, w tym miejscu zrobiłem sobie magazyn na itemy z grindera, żeby, no wiecie, żeby zbierało się to ładnie do skrzyneczek. No, więc to wygląda tak bardzo dosyć ładnie. Też przerobiłem przy okazji to miejsce, bo to też tak wyglądało kijowo. Teraz już jest ładnie zrobione. No i co? Udało mi się ogarnąć, słuchajcie, kilka sadzonek. Niestety mieliśmy papugę, którą zgubiliśmy po drodze. Zaginęła nam w akcji. A ja tu sobie nabijam tę mączkę kości, żeby zrobić farmę. I zrobimy sobie tak, farmę. Trochę mi to przypomina Mob Grinder na tym świecie Survival, gdzie też zrobiliśmy podobny design. Z tym, że tam chyba nie wykorzystaliśmy tego ciemnego dębu i płotków. Ale rzeczywiście może to trochę nawiązywać. Dobra. Płyniemy do naszej wioski. Zdobyłem wczoraj na live, jakby był live, to zdobyliśmy parę rzeczy, mianowicie tak. Papuga, która się zgubiła, ale to tam dodatek. Natomiast udało nam się ogarnąć melony. Melony oraz te słodkie jagody, na których mi bardzo zależało, oraz kilka sadzonek drzew, których nie posiadaliśmy, między innymi brzoza, ciemny dąb i świerk. Więc zdobyliśmy świerka, ciemny dąb i brzozę. I myślę, że na już dynki tu zrobimy, natomiast Ile tu jest tych rzędów dyni? Melonu, dyni. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Pięć rządów dyniek. No to tu 5 rządków melonów się zrobi. I myślę, że tym byśmy się na dzisiejszym odcinku zajęli. A stodoła. To też w planach miałem stodołę ogarnąć. Ale no nie wiem, czy to na to starczy odcinek, bo bym musiał materiały nazbierać. Tak właśnie, tam jak dobrze widzicie są drzewa. Ciemno świerki. Właśnie tutaj, jak widać, mamy świerkowe drzewa. Prawdopodobnie, już mam plan. To będzie mój dom. Tutaj miejsce, ten domek lekko dosyć mocno właśnie przebudujemy ten wieśniacki domek i to będzie właśnie mój dom. Natomiast w tym miejscu generalnie będą, a stodołę jakąś taką zrobimy gdzieś tu na tym wzgórzu. Tam na tym wzgórzu zrobimy stodołę, a to sobie podrównamy jeszcze o ten jeden poziom i tu jeszcze zrobimy marchewki w tym miejscu i potem tam, a tutaj będziemy sobie farmić drewno. O właśnie. Którego mamy trochę tutaj, o proszę bardzo. Tak, udało mi się właśnie drewno ogarnąć, tylko czekajcie, bo ja muszę tu sobie wziąć jedzenie. I właśnie zdobyliśmy też troszkę tą może mączkę, to ja wezmę. No i zdobyliśmy też słodkie jagody i te drugie, czyli melony. Bo jak dobrze wiecie, ja lubię bardzo handlować villagerami, więc mi się przydały właśnie te dwie rzeczy, czyli słodkie jagody, które będę mógł sprzedać w przyszłości rzeźnikom, jak już zrobię. Natomiast melony się przydadzą dla naszych rolników. Ja gdzieś ogarnąłem sobie tutaj, zaraz, która to była skrzynia. W końcu też trzeba by za magazyn się wziąć. Dobra, tutaj mamy dirta, dobra. A gdzie ja włożyłem, słuchajcie, O, to się przyda, żeby oświetlić tą farmę. A gdzie jest... O, gdzie ja to dałem? Tak, i zdobyłem złowieszczą potionkę też. Bo przypadkowo tu się zapatoczył ten, jak to się nazywa, patrol taki tych pillagerów. A że już gramy na 1.21, no to co w związku z tym? No wiadomo, zdobyliśmy miksturę, zmienił się w 1.21, jak dobrze wiecie, zmienił się sposób farmienia Bad Omen i właśnie zabiłem pillagera z banerem. Na szczęście raid mi się tu już nie odpalił, więc zdobyliśmy tutaj złowieszczą miksturkę właśnie z Bad Omenem na trzecim poziomie. Tylko gdzie ja zadupiłem moje te berriesy oraz te melona zdobyłem, właśnie nasiona melonów zdobyłem. O, tu są melony. <clears throat> Dobra, no to mamy. Tylko nie mamy jeszcze Silk Toucha na siekierze, więc to tak trochę słabo będzie te melony zbierać. Bo wiecie, najlepszym sposobem na zdobycie melonów są oczywiście siekiery z Silk Touchem. Więc tak, ja tutaj właśnie zdobyłem to oraz właśnie kilka melonów, których chyba nie wziąłem, albo wziąłem, dobra. To co? <clears throat> To ogarniamy sobie te farmy może, co? Najpierw ogarniemy sobie dzisiaj te właśnie farmy. A wiecie co, ja bym tutaj te sweet berries zrobił, w tym miejscu. Tutaj jeszcze sweet berries, tak przy tej rzece. Dobra, to się pomyśli jeszcze. Natomiast tutaj będzie... No właśnie, tu byśmy sobie jeszcze zrobili... Nie, tu byśmy już melony zrobili i tą trzcinę skrócić, bo ona wtedy będzie niesymetryczna. Dobra, robimy sobie tak. Chociaż czekajcie. Może nie będę musiał skracać trzciny, tylko jej dowalić. Tak, chyba trzeba będzie właśnie...
Czekajcie, łopatka. Dobra, ja myślę, że sobie to na następnym live'ie ogarniemy stodołę, a na odcinku może farmę totemów zrobimy. Żeby wiecie, nie było tak, że za każdym razem farmę totemów na live'ach robiłem, więc teraz można by odcinek właśnie z farmy totemów zrobić. Bo przecież na przykład na odcinkach z Lipsa właśnie budowaliśmy farmę totemów, więc... Chociaż, tak, no, nie, na live'ach to robiliśmy, na live'ach. Więc tutaj... Dobra, tak więc ja się z wami widzę po timelapsie. Zobaczmy chwileczkę.